Cieszę się, że w sytuacji budzącej tak wiele nadziei, ale równocześnie trudnej dla kultury, udało nam się zaprosić Państwa wejściem od frontu po raz pierwszy do Zamku Ujazdowskiego, który spełnia funkcję Centrum Sztuki Współczesnej bez przerwy, jakby w stanie budowy, w stanie rekonstrukcji. Wydaje mi się, że jakby z coraz większymi możliwościami.
Powoli, ale systematycznie następuje budowa tego zamku, w którym mieści się centrum i chyba znajduje tutaj coraz lepsze warunki.
Ten obszar, który jakby z nadania przynależy centrum pomiędzy placem na rozdrożu a zamkiem, również będzie placem tej naszej gry, że tak powiem, z rzeczywistością. Możliwe, że już niedługo. Także proszę jakby nie obawiać się tego, że to będzie miejsce, które podąża w ślad za wszelkimi przejawami i być może koniecznymi przejawami komercjalizacji wszelkich właśnie oddziaływań młodego kapitalizmu. Ja myślę, że raczej tu liczymy na młody kapitalizm, że gdzieś wchodząc w takie same relacje, jak znamy z wielu miejsc w świecie, powiedzmy sobie ICA gdzieś w Londynie, czy Modern Art w Nowym Jorku, że on będzie raczej wspierał i ułatwiał nam dotarcie do ludzi po prostu z najbardziej dostępną formą prezentacji zdarzeń nowych.
I'm so happy to be here again. Last time it was in 1986, and I was here to do a concert. And it was winter, and all the trees had no leaves, and there was some snow in the fields, but it looked beautiful.
Centrum Sztuki jest polem akcji, jest punktem przyciągającym uwagę, punktem koncentrującym energię zarówno artysty, jak i widza. Jest miejscem, w którym nieustannie aktywizuje się stosunek do sztuki poprzez dawanie jakby możliwości i wskazywanie dyscyplin czy form aktywności najbardziej w tej chwili dynamicznych, najbardziej nowych wobec tego, do czego zaczynamy przywykać. Jest to w tym sensie pole gry. Jest to próba nieustannego pobudzania naszej reakcji wobec sztuki, wobec potrzebnego człowiekowi procesu nieustannej kreacji.
Annie Leibovitz jest bez wątpienia, jak gdzieś to zostało napisane, najsławniejszą kobietą fotografem na świecie. To nie podlega żadnej dyskusji i cieszymy się bardzo, że możemy zaprezentować jej bardzo, właściwie dosyć obszerną wystawę tutaj w centrum.
Who I just met, who is also sharing this press conference.
Najpierw pani chciała podziękować Pawłowi Althamerowi, z którym razem odbywa się ta konferencja.
Because he just handed me this, and I could have used this this morning because I flew in <laughs> for a rest, an eyepiece, but.
Witam serdecznie na otwarciu wystawy Mariny Abramovic, artystki, której obecność zawsze warunkowała zaistnienie dzieła. W tym przypadku jest inaczej. Kolejne performances artystki zostały zarejestrowane na wideo i to tworzy istotę właśnie tej prezentacji.
Rola centrów sztuki jest czymś niesłychanie dynamicznym, może być dynamicznym, ciekawszą, może być dynamiczna, przepraszam, może być ciekawsza od roli muzeów, bo muzea już mają ustalone zasady gry, że tak powiem, telefony, co, jak, po prostu jest coś, co się powtarza na ogół w tych muzeach sztuki współczesnej. Na ogół spotykamy to samo w Nowym Jorku, co w Paryżu, a centrum sztuki to zupełnie inna rola. Jest bardziej, powiedzmy, twórcza, bardziej otwarta.